Cześć, ukochani bracia i siostry. Witajcie serdecznie w tej przestrzeni miłości, refleksji i duchowości. Zawsze jest ogromną radością móc dzielić się takimi chwilami z wami, gdzie możemy się spotkać, nawet wirtualnie, i umacniać nasze więzi w wierze. Dziś zapraszam każdego z was do otwarcia serca i umysłu na przesłanie, które zamierzamy poruszyć. Razem zanurzymy się w temat Carlo, mój ukochany święty opiekun. Carlo to nie tylko święty, jest przyjacielem, który obejmuje każdego z nas w naszych chwilach bólu i zniechęcenia. Zachęca nas do podnoszenia się po każdym upadku, do poszukiwania pokoju w zgiełku życia. A co powiesz na to, by przez chwilę pomyśleć o tym, jak byłoby, gdyby wszystkie domy mogły być błogosławione Jego obecnością? Carlo, imię, które rozbrzmiewa w naszych sercach jako symbol czystej miłości i boskiej ochrony. Mówiąc o nim, przypominamy sobie uśmiech, który rozświetla nasze dni i otula nas płaszczem czułości i nadziei. To ta miłość, o którą prosimy, aby zawsze wypełniała nasze życie, przynosząc siłę, błogosławieństwa, pokój, zdrowie i rozeznanie w każdym kroku, który stawiamy. Niech obecność Carlo przypomina nam, że nawet w najciemniejszych chwilach miłość zawsze znajdzie drogę, by nas objęci. W tej chwili zapraszam Cię do wyobrażenia sobie siły, którą ta miłość reprezentuje. Wyobraź ją sobie jako ciepły uścisk, gdy wszystko wydaje się stracone, jako rękę, która podnosi nas po każdym upadku. Carlo to ta światłość, która podtrzymuje nas w każdych okolicznościach. I z tym duchem powinniśmy się jednoczyć w modlitwie i wdzięczności. Chcemy, aby Carlo przyniósł pokój i miłość do wszystkich domów, zwłaszcza tych, które najbardziej tego potrzebują. Otwórzmy nasze serca i wyślijmy pozytywne wibracje do młodych ludzi, którzy zagubili się w ścieżkach uzależnień, które często wydają się nie mieć wyjścia. Niech Carlo, swoim bezwarunkowym uczuciem, dotknie tych serc, przynosząc nadzieję i pokazując, że istnieje droga światła i uzdrowienia. Dziękuję każdemu z Was, że jesteście tutaj, że dzielicie tę wyjątkową chwilę.
To dzięki naszej jedności możemy szerzyć przesłanie miłości i nadziei, które chcemy widzieć w świecie. Dlatego zachęcam Cię do pozostawienia w komentarzach swoich intencji modlitewnych i specjalnych próśb. O co chciałbyś, aby Carlo się modlił za Ciebie? Stwórzmy razem łańcuch miłości i wsparcia. A jeśli jeszcze się nie zarejestrowałeś na naszym kanale, nie przegap okazji, aby dołączyć do naszej społeczności. Tutaj dzielimy się naukami, refleksjami i modlitwami, które mogą dotknąć Twojego życia i życia wielu innych. Kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać nasze aktualizacje. Razem szerzmy miłość i światło. A może podzielisz się tym filmem z kimś, kogo kochasz? Może to, co dzisiaj przekażemy, jest dokładnie tym, co ta osoba musi usłyszeć. Szerzmy to przesłanie miłości i ochrony. Nie możemy również zapomnieć o naszych seniorach, z których wielu zostało porzuconych i zapomnianych przez własne dzieci. Niech Carlo będzie obecny w ich życiu, oferując towarzystwo, miłość i godność. Zasługują na całą miłość świata, a wspólnie możemy zrobić różnicę, czy to przez wizytę, telefon czy wiadomość miłości. Pamiętajmy, że każdy mały gest ma znaczenie i może odmienić życie. Ponadto musimy również dedykować nasze modlitwy chorym. Tym, którzy są w szpitalach, walcząc o swoje życie, i tym, którzy w domach stawiają czoła trudnym terapiom. Niech Carlo otoczy ich swoim światłem, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Niech odczują obecność boskiej miłości w każdej chwili, nawet w trudnych czasach. W tej przestrzeni mamy okazję wspierać się nawzajem. Niech będziemy latarnią siły, zdrowia i pokoju dla siebie nawzajem. Pamiętajmy zawsze, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni i że poprzez wstawiennictwo Carlo możemy podnieść nasze głosy w modlitwie za wszystkich potrzebujących. Niech On wstawia się przed Bogiem za nas i za cały świat, przynosząc uzdrowienie, pokój i jedność, których tak bardzo pragniemy. Dziękuję każdemu z Was, że jesteście tutaj, że dzielicie tę wyjątkową chwilę. To dzięki naszej jedności możemy szerzyć przesłanie miłości i nadziei, które chcemy widzieć w świecie. Dlatego zachęcam Cię do pozostawienia w komentarzach swoich intencji modlitewnych i specjalnych próśb. O co chciałbyś, aby Carlo się modlił za Ciebie? Stwórzmy razem łańcuch miłości i wsparcia. A jeśli jeszcze się nie zarejestrowałeś na naszym kanale, nie przegap okazji, aby dołączyć do naszej społeczności.
Tutaj dzielimy się naukami, refleksjami i modlitwami, które mogą dotknąć Twojego życia i życia wielu innych. Kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać nasze aktualizacje. Razem szerzmy miłość i światło. A może podzielisz się tym filmem z kimś, kogo kochasz? Może to, co dzisiaj przekażemy, jest dokładnie tym, co ta osoba musi usłyszeć. Szerzmy to przesłanie miłości i ochrony. Kiedy spoglądamy na postać Carlo, naszego ukochanego świętego chłopca opiekuna, przypominamy sobie obietnicę zawartą w Psalmach trzydzieści cztery, osiemnaście. Blisko jest Pan tych, którzy mają złamane serce, i ratuje tych, którzy mają skruszonego ducha. Ten fragment oferuje nam głęboką refleksję na temat miłującej obecności Boga w naszym życiu, szczególnie w chwilach bólu i rozpaczy. Często czujemy się samotni w naszych zmaganiach, ale pewność, że Bóg jest blisko cierpiących, przynosi nam niezmierzone pocieszenie. Carlo, ze swoim pięknym uśmiechem, symbolizuje to światło, które przenika nasze cienie, przynosząc nadzieję i odnowienie. Nasz ukochany Carlo zaprasza nas do otwarcia naszych serc, pozwalając, aby boska miłość wypełniła nasze życie, przynosząc siłę, błogosławieństwa, pokój i zdrowie. Przypomina nam, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, obecność Boga jest bezpiecznym schronieniem. Tak jak kochający Ojciec, otacza nas swoimi ramionami i podnosi z naszych upadków. Kiedy stajemy przed trudnościami, czy to w postaci chorób, strat czy wyzwań emocjonalnych, ważne jest, aby pamiętać, że nigdy nie jesteśmy sami. Wstawiennictwo Carlo to przejaw tej ochronnej miłości, która podtrzymuje nas w naszych chwilach słabości. W świecie, w którym wielu młodych ludzi gubi się w ścieżkach uzależnień, pilnie potrzebujemy miłości i ochrony, które reprezentuje Carlo. Staje się on symbolem nadziei dla tych, którzy szukają wyjścia, drogi powrotnej do pełnego życia. Niech Twój promienny uśmiech dotyka serc młodych, przynosząc rozeznanie i siłę, by stawić czoła pokusom. Przesłanie, że można zacząć od nowa i odnaleźć wyższy cel, współbrzmi z obietnicą Jezusa w Mateusza jedenaście, dwadzieścia osiem myślnik trzydzieści. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię.
To istota boskiej łaski, która zaprasza nas do przynoszenia naszych ciężarów, a w zamian oferuje odpoczynek i odnowienie. Zwrócenie uwagi na starszych jest również istotną częścią tej refleksji. Wielu z nich jest porzuconych, zapomnianych przez własne dzieci, a obecność Carlo staje się przypomnieniem, że każde życie ma wartość i zasługuje na opiekę. Naszym obowiązkiem jako wspólnoty jest przyjąć tych, którzy potrzebują miłości i uwagi, oferując szczery uścisk i pewność, że niezależnie od okoliczności, nigdy nie będą sami. Wrażliwość starości uczy nas znaczenia współczucia i solidarności, odzwierciedlając bezwarunkową miłość, jaką Bóg ma dla nas wszystkich. Ponadto powinniśmy pamiętać o chorych, tych, którzy stają w obliczu niewidzialnych walk zarówno w szpitalach, jak i w swoich domach. Fragment Jakuba pięć, czternaście myślnik piętnaście uczy nas o mocy modlitwy i wstawiennictwa. Modlitwa wiary to nie tylko formalność, to wyraz miłości i troski, który może przynieść uzdrowienie i pocieszenie. Wzywając Carlo w naszych modlitwach, prosimy, aby wstawiał się za wszystkimi cierpiącymi, żeby jego światło mogło świecić nad tymi, którzy leżą w bólu i samotności. Niech będzie kanałem błogosławieństw, przynoszącym ulgę i nadzieję tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Carlo, drogi chłopcze, niech Twoja miłość i ochrona obejmą wszystkie domy, napełniając serca pokojem i radością. Niech w naszej wędrówce będziemy narzędziami tej miłości, niosąc słowa pocieszenia i gesty dobroci. Wieczna wdzięczność, jaką czujemy za Twoją obecność w naszym życiu, motywuje nas do bycia lepszymi, do troszczenia się o siebie nawzajem i szukania światła, które pochodzi od Boga. Wstawiennictwo Carlo przypomina nam o mocy wspólnoty wiary, gdzie każdy z nas odgrywa kluczową rolę w budowaniu bardziej kochającego i przyjmującego świata. Niech zawsze łączymy się w modlitwie, wspierając się nawzajem w trudnych chwilach i wspólnie świętując zwycięstwa. Miłość jest siłą, która przekształca, a z Carlo u naszego boku możemy stawić czoła każdej burzy, pewni, że z łaską Bożą lepsze dni nadejdą. Niech światło i pokój zawsze będą z nami, prowadząc nasze kroki i napełniając nasze serca miłością.
Uśmiech Carlo, mojego ukochanego chłopca protektora, jest symbolem miłości i światła, które możemy odnaleźć nawet w najciemniejszych chwilach. W momentach bólu i rozpaczy istotne jest, by pamiętać, że obecność Boga manifestuje się w subtelny i potężny sposób, jak uścisk, który nas otula i wzmacnia. Tak jak napisano w Mateusza jedenaście, dwadzieścia osiem myślnik trzydzieści, Jezus zaprasza nas do przyjścia do Niego, gdy jesteśmy zmęczeni i przygnębieni, oferując nam odpoczynek i odnowienie. Ta obietnica jest świadectwem boskiej miłości, która nas wspiera w naszych zmaganiach. Gdy zastanawiamy się nad życiem, często napotykamy wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Są młodzi, którzy gubią się na ciemnych ścieżkach, jak narkotyki, i naszym obowiązkiem, jako wspólnoty wiary, jest wstawiać się za nimi. Niech będziemy narzędziami pokoju i miłości, niosąc przesłanie nadziei i zachęty. Niech młodzi poczują w swoich sercach światło, które pochodzi od Boga, i znajdą siłę, by odejść od pokus, które ich otaczają. Tak jak Carlo, który swoim uśmiechem emanuje miłością, niech będziemy nosicielami tej samej światłości, oświetlając drogę tym, którzy czują się zagubieni. Ważne jest, abyśmy również zwrócili uwagę na tych, którzy znajdują się w bardziej wrażliwych sytuacjach, jak starsi, z których wielu jest porzuconych. Miłość Boga nie ma granic i powinna obejmować wszystkich, szczególnie tych, którzy wydają się być zapomniani przez społeczeństwo. To wezwanie, by stać się rodziną dla tych braci i sióstr, oferując im czułość, szacunek i godność w ich życiu. Obecność Carlo w naszym życiu służy jako nieustanne przypomnienie, że wszyscy zasługują na miłość i troskę. Chorzy, czy to w szpitalach, czy przyjmując leczenie w domu, również potrzebują naszych modlitw i wsparcia. Jakub pięć, czternaście myślnik piętnaście uczy nas o znaczeniu wstawiennictwa i wzajemnej troski. Niech będziemy ręką, która się wyciąga, słowem, które pociesza, i obecnością, która przynosi ulgę. Gdy modlimy się za tych, którzy przechodzą przez trudności, nie tylko wstawiamy się za ich potrzebami fizycznymi, ale także przynosimy pokój Boży w ich życiu. Miłość, którą wyrażamy w naszych modlitwach i działaniach, jest przedłużeniem miłości Chrystusa, który pragnie uzdrowić i przywrócić wszystkich. W każdym z tych gestów, od uśmiechu po modlitwy, manifestujemy miłość Boga w namacalny sposób.
Dzięki Carlo przypominamy sobie, że prostota gestu może mieć głęboki wpływ. Uśmiech może rozjaśnić dzień kogoś. Słowo zachęty może być siłą potrzebną do kontynuacji. Niech zawsze pamiętamy, że nawet w naszych upadkach i chwilach słabości jesteśmy podtrzymywani przez boską miłość, która nigdy nas nie opuszcza. Radość, jaką Carlo przynosi do naszego życia, jest odzwierciedleniem radości, którą Bóg pragnie, abyśmy doświadczali. On pragnie, abyśmy żyli w pokoju, w zdrowiu i z rozeznaniem, nawet w obliczu burz życia. Niech zatem dążymy do tego pokoju każdego dnia, pamiętając, że jest on w zasięgu ręki, gdy oddajemy się Bogu i ufamy Jego obietnicom. Niech wdzięczność zawsze przelewa się w naszych sercach. Dziękujmy Bogu za Carlo, za Jego obecność w naszym życiu i za każdą okazję do niesienia miłości i nadziei tym, którzy nas otaczają. Niech światło Chrystusa świeci w nas, pozwalając nam być agentami przemiany i uzdrowienia w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Gdy wstawiamy się za wszystkimi, niech zawsze pamiętamy, że jesteśmy wezwani do miłości i służby, tak jak Chrystus nas nauczył. Niech błogosławieństwa Boże zawsze będą nad nami, prowadząc nasze kroki i napełniając nasze serca miłością i pokojem. Na zakończenie pomódlmy się. Święty Carlo Acutis, mój ukochany chłopcze protektorze, niech Twój piękny uśmiech miłości zawsze wypełnia nasze życie i serca każdego dnia. Z wielką radością gromadzimy się tutaj, w atmosferze wiary i nadziei, szukając siły, która pochodzi z wysoka. Niech Twoja obecność przynosi nam błogosławieństwa, pokój, zdrowie i rozeznanie w każdym kroku, który stawiamy. Drogi Carlo, bądź zawsze z nami. Przytulaj nas, gdy poczujemy, że wszystko jest stracone, podnosząc nas z naszych życiowych upadków. Wspieraj nas w każdym momencie, bo wiemy, że z Tobą u naszego boku nic nie jest niemożliwe. Przynieś pokój i miłość do każdego domu, szczególnie do serc młodych ludzi, którzy często gubią się na drogach narkotyków. Niech Twoje światło oświetli te ścieżki, przynosząc nadzieję i odnowienie. Zadbaj także o starszych, wielu z nich porzuconych przez dzieci, którzy potrzebują czułości i uwagi.
Niech poczują Twoją miłość i ochronę. Błogosław chorym, zarówno tym, którzy zmagają się z bólem w szpitalach, jak i tym, którzy są w domach, dokonując swoich terapii. Niech wszyscy z nas doświadczą siły, zdrowia, pokoju i błogosławieństw, które nam przynosisz. Potrzebujemy Ciebie, Carlo. Wstawiaj się zawsze za nami do Boga i za całym światem. Niech Twoje życie inspiruje nas do życia z miłością i wiarą, wiedząc, że nadzieja nie zawodzi. Wieczna wdzięczność, drogi święty. Niech każdy dzień będzie dla nas pewnością, że jesteś z nami, prowadząc nasze kroki i oświetlając nasze serca. Święty Carlo Acutis, mój ukochany chłopiec stróż, niech Twój piękny uśmiech miłości zawsze wypełnia nasze życie i serca. Przynieś siłę, błogosławieństwa, pokój, zdrowie i rozeznanie każdemu z nas. Bądź zawsze z nami, przytulając nas, gdy poczujemy, że wszystko jest stracone, podnosząc nas z naszych upadków i wspierając w każdym momencie. Niech Twoja obecność otacza nas, przynosząc pocieszenie i nadzieję w naszych trudnościach, prowadząc nas drogą światła i miłości. Mistrzu, przynieś pokój i dużo miłości do każdego domu, szczególnie w sercach młodych ludzi, którzy są na drogach narkotyków. Niech Twoje wstawiennictwo ich dotknie, przywracając nadzieję i determinację do wyboru życia w pełni. Niech poczują Twoją ochronną obecność, budząc w sobie pragnienie lepszej przyszłości, z dala od pułapek, które zagrażają ich życiu. Zadbaj, święty Carlo, o wszystkich starszych, którzy często czują się porzuceni przez dzieci. Niech Twoje światło ogrzeje samotne serca i przyniesie ulgę ich zmęczonym duszom. Wzmacniaj więzi rodzinne, ożywiając miłość i uwagę, na które zasługują. Niech każdy starszy człowiek poczuje się kochany i doceniany, wiedząc, że nie są sami w tej podróży. Błogosław chorym, zarówno tym, którzy są w szpitalach, jak i tym, którzy są w domach, zmagając się z cichymi walkami. Niech Twoja ochrona ich otacza, a ręce lekarzy i pielęgniarek niech będą prowadzone przez Twoją mądrość. Niech poczują ulgę, pocieszenie i odnowienie w swoich siłach, a Boża miłość niech otacza ich na każdym etapie powrotu do zdrowia. Każdego poranka dziękujemy za otrzymane błogosławieństwa, za codzienne łaski i dobroć, która objawia się w naszym życiu. Niech zawsze potrafimy dostrzegać dary Boga, te duże i małe, i pielęgnować wdzięczny duch w naszych sercach.
Dziękujemy, Panie, za każdy uśmiech, każdy gest czułości i każdą chwilę radości, którą nam ofiarujesz. Niech nasza wdzięczność przerodzi się w czyny miłości i współczucia dla innych. Chwalimy wielkość Twojej miłości i majestat Twoich dzieł. Niech każdy z nas podniesie swoje serce w uwielbieniu, dostrzegając piękno stworzenia i cuda, które nas otaczają. Niech nasze uwielbienie będzie odbiciem radości, którą czujemy z powodu przynależności do Ciebie, prowadzenia przez Twoje światło i życia w Twojej łasce. W naszej kruchości przedstawiamy Ci nasze prośby. Panie, każde pragnienie, każda potrzeba, każdy tęsknota, która mieszka w naszych sercach. Ufamy Twojej dobroci i zdolności do zaspokajania każdej z naszych braków. Niech czujemy się bezpieczni, składając nasze troski u Twoich stóp, wiedząc, że zawsze jesteś na nas czujny. Niech siła, zdrowie, pokój i błogosławieństwa będą wylewane na wszystkich nas, którzy bardzo Ciebie potrzebujemy. Wstawiaj się za nami, drogi święty Carlo, u Boga, za wszystkich nas i za cały świat. Niech Twoje światło prowadzi nas, chroni i inspiruje do życia każdego dnia z nadzieją i miłością. I tak, w każdej modlitwie, niech czujemy Twoją obecność, przypominającą nam, że nie jesteśmy sami. Niech wspólnie tworzymy łańcuch miłości i wstawiennictwa, wspierając się nawzajem w naszych potrzebach i wyzwaniach. W każdej przerwie niech będziemy reflektować nad tym, co naprawdę ważne, zawsze poszukując wewnętrznego pokoju i harmonii. Święty Carlo, niech Twoja ochrona będzie z nami w każdym momencie, szczególnie w trudnościach. Niech pamiętamy, że życie jest cennym darem i powinniśmy dbać o siebie nawzajem z miłością i współczuciem. Niech nasze modlitwy staną się echem nadziei, wezwaniem do działania i przypomnieniem o mocy boskiej miłości. Niech każdego dnia Twój piękny uśmiech miłości nadal wypełnia nasze życie, przynosząc światło i radość do naszych serc. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju i miłości, niosąc tę wiadomość do wszystkich zakątków, szczególnie tych, którzy najbardziej potrzebują. Dziękujemy za Twoje wstawiennictwo i za Twoją stałą miłość, która inspiruje nas do bycia lepszymi każdego dnia. Święty Carlo Acutis, mój ukochany chłopiec stróż, niech Twój piękny uśmiech miłości zawsze wypełnia nasze życie i serca.
Niech przynosi siłę, błogosławieństwa, pokój, zdrowie i rozeznanie. Bądź zawsze z nami, Panie, przytulając nas, gdy poczujemy, że wszystko jest stracone, podnosząc nas z naszych upadków w życiu, wspierając nas w każdym momencie. Proszę, przynieś pokój i dużo miłości do każdego domu, szczególnie do serc młodych ludzi, którzy są na drogach narkotyków. Niech Twoje światło oświetli ich drogę, prowadząc ich z dala od pułapek i przynosząc nadzieję w ich życiu. Zadbaj o wszystkich starszych, wielu z nich zostało porzuconych przez dzieci, dając im czułość, miłość i towarzystwo, którego tak bardzo potrzebują. Niech poczują Twoje ciepłe objęcie i wiedzą, że nie są sami. Błogosław, Panie, chorym, zarówno tym, którzy są w szpitalach, walcząc o swoje życie, jak i tym, którzy są w domach, dokonując swoich terapii. Niech Twoja uzdrawiająca ręka spoczywa na nich, przynosząc ulgę, pocieszenie i uzdrowienie. Niech czują Twoją obecność i znajdują siłę w wierze, pamiętając, że nie są sami w swojej walce. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymujemy, za każdy dzień, który nam dajesz, za każdy uśmiech, każdy gest miłości, który napotykamy na naszej drodze. Niech zawsze potrafimy dostrzegać Twoje łaski, zarówno te wielkie, jak i małe, i pielęgnować wdzięczne serce w każdej okolicy. Niech wdzięczność będzie stałym elementem naszego życia, przypominając nam, jak bardzo jesteśmy kochani i otaczani przez Ciebie. Chwalę Cię, Ojcze, za Twoją nieskończoną dobroć, za piękno stworzenia, które nas otacza, oraz za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Niech nasze serca radośnie oddają cześć, uznając Twoją majestat i wielkość Twoich dzieł. Niech każdy nasz oddech będzie hymnem chwały ku Tobie, wynoszącym Twoje piękno i wielkość. W każdej trudności, którą napotykamy, przychodzę do Ciebie, Panie, z prośbą, przedstawiając potrzeby i pragnienia naszych serc. Niech będziemy mogli ufać Twojej boskiej opatrzności, wiedząc, że słuchasz każdej prośby i każdego wołania. Pomóż nam pamiętać, że nawet w trudnych chwilach znajdujemy siłę w Tobie. Proszę, Panie, wstawiaj się za nami wszystkimi i za całym światem, Niech Twoje błogosławieństwa dotrą do każdego zakątka ziemi, przynosząc pokój, miłość i pojednanie. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju, niosąc nadzieję i światło wszystkim, którzy napotkają nas na swojej drodze. Niech Twoja dobroć otacza nas i sprawia, że będziemy odzwierciedlać Twoją miłość w naszych codziennych działaniach. Niech Twoja obecność inspiruje nas do troski o siebie nawzajem, do okazywania solidarności i wyciągania ręki do tych, którzy potrzebują. Niech będziemy latarnią nadziei, zwłaszcza w czasach trudności i niepewności. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i współczucia. Dziękuję Ci, Ojcze, za wspólnotę, która nas otacza, za tych, którzy dzielą z nami drogę życia, i proszę, aby nasze więzi były umacniane przez miłość i zrozumienie. Niech wspieramy się nawzajem na każdym kroku, celebrując zwycięstwa i oferując pocieszenie w smutkach. Święty Carlo, ukochany chłopcze opiekunie, niech Twój przykład wiary i miłości inspiruje nas do życia w sposób autentyczny i hojny. Niech będziemy mogli patrzeć na Ciebie i uczyć się kochać i służyć z otwartym sercem, zawsze szukając woli Bożej w naszym życiu. Niech Twoje wstawiennictwo pomoże nam przezwyciężyć wyzwania i znaleźć radość w prostocie codzienności. Niech każdy z nas znajdzie w Tobie, drogi Carlo, przyjaciela i opiekuna, który prowadzi nas ku Jezusowi, pomagając nam pozostać mocnymi w wierze. Niech zawsze pamiętamy, że nawet w trudnych chwilach jesteśmy kochani i wspierani przez Boga. Niech ta pewność przynosi nam pokój i nadzieję.
Amen.